Kurwa! Co jest? Wypierdalaj. Kurwa, jak on tak wypierdolił się? Siemanko mordeczki, z tej strony loebedoe. Witam was w kolejnym filmie serii Minecraft Bed Wars z loebedoe. Tak, jest to już kolejny odcinek, bardzo długo wyczekiwany, bo nie było go już ponad, już nie było serii z tej, od serii nie było już tak, myślę, że no nie wiem, no tak na pewno z 3 tygodnie, może im nawet miesiąc. Mamy czerwonych, niestety mamy czerwonych. Ale cóż ja tu poradzić. Ja może od razu... Aha, sąsiadami mamy różowych. Ale różowi widzę, że idą od razu na M. A ja chyba to wykorzystam. I pójdę do nich od razu. Stresuję się, bo dawno nie grałem w Bed Wars, właśnie ostatnio to wtedy. Idę tylko jeszcze, albo w sumie mogę wziąć tu diaksy. Kupię sobie armora i lecę na nich. Lecę na team różowy. Okej. Szybko. Co jest? Klawiatura mi odmawia posłuszeństwa. Okej, biegniemy sobie, biegniemy, mordy. Dobra. Rozwalony team. Pierwszy team rozwalony. 4M miał. No i tak, to ja mogę tutaj grać. Lecimy teraz. Myślę, że po... No rozwalamy, to jest króciutka piłeczka. Lecimy teraz szybko sobie po tutaj po Emy. Robimy sobie łóżko. O nie, biały tam idzie. Chyba że mnie zepchnie, bo ja go jakoś. Dobra. Siema biały, siema, siema mój ty przyjacielu. Minecraftowy świrze. Oh my god, jak się stresuję. Tak mało HP. Dawno nie grałem też na Blazing Pack, więc wiele aktualizacji miałem. Ja teraz szybko mam teraz opcję. Chcę też faila zrobić, żadnego. Dobra, oni się tam klepią.
Czy zdążę, czy zdążę, bo on tu może iść. Albo i nie może iść. Dobra. To jest chyba ich łóżko. No nie wiem, ale na pewno wiem, że szukam kucaka. Zjem refa. Dobra, rozwalam mu łóżko i spidalam. Co jest? Ej, nie przewidziałem tego. Zginąłem, ale nie przewidziałem tego. Dlaczego ja nie miałem pod tym tego? Ale on nie ma wełny. Ajajaj, dobra. Dobra, może kupmy sobie tak. Lepsze narzędzia, to jest wiadomo. Mieczyk Sworda i wełnę. Jeszcze trochę tej wełny sobie dokupię. Niech ci się tam porozwalają. Biegnę zorientować się, żeby na przykład rozwalić tego granatowego. Granatowy ma tam bazę. Może teraz? Może to będzie dobra opcja, żeby go tutaj teraz rozwalić. Ma knockbacka! A przynajmniej miał. Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię? Chcę go rozwalić. Zielonego nie ma. No ja nie pójdę, typie. Nie ma opcji. Ja sobie tak mogę siedzieć. Kurwa! Ale jestem zjebany. Ja go rozwalę mu to łóżko.
Jeszcze muszę serefa kupić. On tam szedł? Czy mi się wydawało tylko? Bo mi się tylko wydawało. Okej. Ja na niego idę, teraz mnie tak wkurzył, podniósł mi ciśnienie. Oh my god, ludzie do mnie dzwonią w ogóle. 10 minut już będzie trwał ten odcinek. No nie wiem, taka może szybka ręka, może się uda go ją ugrać. No co stawiasz, kurwa, pizdo jebana? Chuj cię nie nauczył, kurwa, że się nie stawiać, pojebana. Wypierdalaj, kurwa. Cipelec jebany. Drwena pojebie jak makro. Wezmę STM, żeby nie miała pizda. Okej. Pizda teraz tego nie będzie mieć. Okej. Co jest? Wypierdalaj. Kurwa, jak on tak wypierdolił się? No wypierdalaj ci pelcu jebany, kurwa. Ale teraz się spłaczę dziś już. No i co wam chcę powiedzieć? Dziękuję wam za ten krótki odcineczek, 11 minut. Husarem go pewnie jakoś zmontuję. Będzie trwał bardzo krótko. Ale no co? Kolejna wygrana ręka. Nie mam jeszcze pomysłu na tytuł, ale no dobra. No to i co? W sumie to chyba tyle, co chciałem wam tutaj powiedzieć. Dziękuję wam za te tutaj, po prostu dziękuję wam. Możecie za tą akcję zostawić lajka w górę, suba na kanale wraz z dzwoneczkiem i napisz w komentarzu hashtag Bedwars, przypnę ci serduszko. Strasznie było ryzykowne, ale no wiecie. Mam nadzieję, że to Husarem jakoś zmontuję. A więc co? Widzimy się już w następnym filmie. Więc siema.